Siema, siema, z tej strony Mytrazan. Dzisiaj opowiemy o traktach i kontraktach. Nim jednak zacznę, to jest kodzik, można zgarnąć, ile tam było procent?
20.
Aż 20?
Zawsze jest 20.
20%, tak? No to słuchaj, no to zajebiście, zbliża się Dzień Dziecka, możecie sobie po tanioszce kupić fajny prezent, a
Dzień dziecka, zbliża się Wielkanoc.
tak, no ale Dzień Dziecka też, nie? 1 czerwca.
No dopiero w czerwcu, no to
Ale nie czekajcie, bo kod może się skończyć i nie zdążycie na Dzień Dziecka, mimo że Ewel twierdzi, że jest daleko. A dobra, no to kupcie na zająca. To na zająca 20% taniej, można kupić sobie trakty i kontrakty.
z kodem.
Z kodem ja seplenię, więc będzie ciężko, więc sobie spiszcie i pewnie walnę to, realizator wrzuci to gdzieś tutaj na ekranie, ale to jest kontrakt, minus 20%. No i dobra, ale żeby było fajnie, to opowiemy, o czym to jest. A jest to o handlu. No i koniec, możemy kończyć, tak?
<laughs> Tak, zawijaj się.
Już powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Także nara, sobie zobaczcie gdzie indziej. Nie no, żartowałem. No to jest o handlu. Ciśniemy swoim osłem albo mułem. Ja akurat wziąłem muła i osła. Więc ciśniemy sobie takimi pionami po planszy, ciśniemy w dół, ciśniemy potem z powrotem do bazy, do gospody i po drodze sobie kupujemy jakieś tutaj towary. Mamy tutaj wełnę, tak, wełnę, bawełna to jest niebezpieczny temat, także mamy bawełnę tutaj zbieraną, dobra, mniejsza o bawełnie. Mamy drewno, mamy bursztyny, nie mylić z diamentami, także to już nie jest taki niebezpieczny temat. Mamy tutaj, wiadomo, miód i ciśniemy tymi pionami po planszy, nie? Każdy ma tam dwie akcje, można sobie zrobić ruch, pisnąć sobie do góry, z powrotem sobie zrobić i nic nie kupić i przegrać. Mniej jest wstydu. Ja poznałem tutaj po całym, kupowałem, próbowałem, na końcu przegrałem z żoną i chyba nie będę już to w ogóle grał, jest to głupia gra, <laughs> bo przegrywam, a Ewelina wygrywa. Ewelina, dlaczego wygrywasz? Daj mi wygrać, bo nie będę w to grał. I nie będziemy realizować materiału z tą grą. No to w każdym razie każdy ma te dwie akcje, więc ciśniemy sobie, robimy sobie ruch, albo możemy sobie zrealizować kontrakt, bo każdy dostaje na początku karty kontraktu, tak one wyglądają. I za te karty kontraktu, jak sobie je zrealizujecie w ramach jednej akcji, to dostajecie punkty wymierzone w bursztynach i jak sobie wygracie potem tych punktów odpowiednio dużo, to sobie wygrywacie w momencie, kiedy wrócicie do bazy.
Tak, w grze jeszcze jest złoto. Złoto, proszę, jest złoto. Jak sobie zbierzecie odpowiednio dużo złota, to sobie kupicie towary, bo towary kosztują złoto. Ale ile? No to już tutaj jest na planszy. Zrobimy sobie jakiegoś przybliżenie, to sobie zobaczycie. Zrobię jakieś czary mary w montażu. No i tutaj macie 4 pola. Na pierwszym polu nie płacicie, na drugim polu płacicie złotówkę, potem 2 złote i 3 złote. No i jeszcze tutaj macie żetony burz. Jak jest burza, no to wtedy ten cały, te wszystkie zasoby się przesuwają o jeden i kosztują wiadomo więcej, także jak ktoś wywoła burzę, no to cała reszta ekipy raczej nie jest zadowolona i może go cisnąć. Więc to jest trochę taka gra z negatywną interakcją przy stole. Dobra, jest to. Mamy.
Nie.
Co nie?
Nie powiedziałabym, że to jest gra z negatywną interakcją, bo po prostu losujesz te żetony. Skąd ty wiesz, co ty wylosujesz?
Nie, wiadomo. Natomiast, słuchajcie, ta negatywna interakcja jest, tylko jest taka pasywna, możecie obserwować, co drugi gościu zbiera i wtedy mu podbierać. Ostatnio sobie grałem, potrzebowałem drewna, już byłem nachapany na ten konkretny kontrakt, myślałem, że wygram. A Ewelina mi zgarnęła drewno i sobie nie wygrałem i trzymałem.
No przepraszam bardzo, ja też potrzebowałam drewna.
No właśnie, czyli negatywnie ze mną zagrała. Była negatywną, złą postacią w całej tej grze. No i dobra, mamy to. Opowiedziałem o zasobach, opowiedziałem o koszcie, można sobie bujać, fajnie wygląda generalnie plansza. Słuchajcie, w ogóle to kosztuje 90 zł, nie? A jeszcze jak sobie 99.
99.
No, czyli złapałem się na marketingowy chwyt 99, nie 100. Więc kosztuje to 90 zł. 9.
No ale jest...
A z kodem 20% to kosztuje mniej. <laughs> Żeby nie liczyć na antenie.
No.
No i w każdym razie kosztuje to całkiem niedużo, a wygląda to fajnie. I naprawdę wygląda to fajnie. Mapa jest świetna. W ogóle mapa wygląda lepiej niż... Kurwa, Boże, mapa wygląda lepiej.
Zaraz...
Tu sobie zrobimy tit.
Mateusz.
Mapa wygląda lepiej niż wszystkie tekstury w Descencie za 600 zł, nie? Po prostu wygląda lepiej. Jest świetna, nie? Fajne drzewka, fajne wioseczki, a w Descencie za 600 zł dostajemy teksturę, która jest okropna. Sam lepsze robiłem, jak tworzyłem tekstury do mojej gry planszowej, która nigdy nie wyszła i nigdy nie wyjdzie. A jak jesteście ciekawi jej, to możecie zobaczyć sobie, a sobie nie zobaczycie, bo ona nigdy nie wyjdzie, a była świetna. I jej nie zrealizuję.
Ale to jest prawda, była świetna.
Tak, i nigdy jej nie zrealizuję. Wam na złość. No i słuchajcie, i co mamy dalej? Żebym za chwilę mógł...
Ja wiem, ja wiem.
To mów.
Ostatnio się burzyłeś, Że gra na dwie osoby powinna mieć jakieś zasady, mimo, nie przerwaj mi, mimo że w instrukcji jest wyraźnie napisane, że gra się kończy, gdy wykupisz te bursztyny wszystkie u góry.
Tak, słuchajcie, ale to jest taki trochę problem, który jest mirażem. Ewelina mówi, że go nie ma, bo wygrywa, więc jakby nie widzi tego. Ona widzi tylko same pozytywy tej gry, bo wygrywa. Ja przegrywam, więc ta gra jest kiepska. Nie grajcie w nią. Dobra, ale o co chodzi? Tutaj generalnie jak przejdziecie do końca planszy, czyli do portu i sobie wszystko już tam wykupicie i sobie pociśniecie z powrotem, to gra kończy się wtedy, kiedy wykupicie wszystkie żetony bursztynów, ło, takie ło, ja potem pewnie wrzucę zdjęcie albo nie wrzucę, zależy czy zapomnę czy nie. I wtedy się kończy i podsumujecie punkty. Natomiast jak się gra we dwójkę, to trzeba stać i kupować, bo jak ktoś dojdzie już do samej gospody, to po prostu nie ma szans, że uzbierasz tyle złota, żeby wykupić te kolejne bursztyny, więc ktoś, kto sobie tam się czai w zakamarkach tej mapy, siedzi, kupuje i realizuje kontrakty, w ogóle jest takim chciwym Ebenezerem, a ty czekasz, patrzysz, jak on to wszystko zrealizuje i po prostu to jest bez sensu i tak się nie gra. Natomiast rzeczywiście tutaj jest to z tymi burzami, że można się czaić, ale i tak przyjdą burze i wszystko spierdzielą i wtedy i tak musisz cisnąć do tej gospody i nikt nie ma wyboru. Natomiast sam uważam, że no dobra, no jest ta mechanika, że cię zmusza, no bo przychodzą te burze i w końcu musisz wywalać na następną i się kłócicie, kurde, kto tu będzie dłużej stał i kto będzie kupował te zasoby i przychodzi burza i trzeba znów iść dalej. Natomiast jest to takie trochę sztuczne. Tak, i to jest sztuczne i to jest bez sensu. Dla mnie to jest bez sensu i tutaj powinien być jakiś inny mechanizm, który gwarantuje, że jak gościu taki jak ja pójdzie szybko do gospody, że tutaj jest jakieś odliczanie, które zmusza innych graczy, żeby też zasuwali do tej gospody. Natomiast myślę, że tego problemu już nie ma, jak się gra we trójkę, we czwórkę i w piątkę, nie? Można tu grać w piątkę?
No, masz tam na.
Raz, dwa, trzy. Chyba jest w szóstkę nawet. O, w szóstkę jest 6 żetonów, 6 kart postaci. I tu jestem przekonany, że w ogóle ten problem nie występuje, jak się gra więcej niż dwie osoby. No bo dwie osoby to trochę mało kolejek w rundzie, trochę mało burz, trochę mało osób przy bursztynach, a wiadomo, jak im więcej, tym większy przemiał i ten problem całkowicie ucieka. I pewnie nie wygrywa tylko Ewelina tam, nie? Jak gra jest 5, no to wtedy Ewelina nie wygrywa i mogę się cieszyć, że moja żona przegrała ze mną.
Dobra.
Albo nie wygrała.
Dobra. Dobra. Wyzywam całą naszą drużynę do zagrania w trakty i kontrakty.
Dobra, zrobimy to przed następnym, jak będziemy sobie grali w Dungeons and Dragons, to zobaczymy, czy chłopaki w to wejdą, czy nie wejdą. A gra jest spoko, nie? W ogóle wydaje mi się, że bije chyba Arta na głowę, tak mi się wydaje, mi się trochę przyjemniej w to grało, mimo że dostałem Manto i ta gra jest głupia.
Co bije na głowę?
No wydaje mi się, że trochę lepiej się w to gra niż w Arty, w Art od Muduko, gdzie tam to też było super, ale w to mi się chyba gra trochę lepiej, nie?
Dobra, mamy to i teraz na koniec wspomnijmy tylko o tym, bo tutaj są jeszcze zasady opcjonalne i kończmy ten materiał, żeby zasięgi były zajebiste, bo jak jest za długi, to wtedy nie są na Instagramie zajebiste, ale mamy na YouTube'a, więc możecie sobie zobaczyć na YouTubie i zwiększyć nasze zasięgi. Tam mamy też fajny content lorowy, ja ostatnio dodałem fajny materiał o smokach, a weźcie sobie, zajrzyjcie i tyle. Dobra, i słuchajcie, mamy te zasady takie opcjonalne. I to jest tak, pierwszymi zasadami opcjonalnymi są umiejętności, ja to tak nazywam, a to są tak przywileje, chyba to się tutaj nazywa, ale ja to nazywam umiejętnościami specjalnymi naszych postaci i tutaj się wybiera jedną i one gwarantują różne ciekawe rzeczy, nie? I jedną z nich jest bla bla bla, ja sobie tutaj czytałem, taka najprostsza, zaraz ją znajdziemy. No, że jak wchodzicie na pole i tam jest koszt, może być 1, 2 albo 3 złota, to jeżeli zasób jest 1, o tak jak tutaj mamy na to 2 złota, jedną bawełnę, to wtedy ten zasób kosztuje 0. I to jest spoko. I każdy sobie, i jest tych umiejętności jest trochę, ich jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, więc jest co wybierać, jest 8 umiejętności. I to działa, nie? I to jest spoko. Podoba mi się. To jest urozmaicenie, trochę daje różnorodności. Fajne, podoba mi się naprawdę. I teraz druga rzecz. Mamy takie o karty. To są karty, Boże, chyba zleceń, jakoś tak to się nazywało, króla, coś takiego. No ale to działa w zasadzie podobnej jak kontrakt, tylko że nie kitramy tego dla siebie, tylko kitramy to na planszy i każdy może sobie to zrealizować i zdobyć tam cenne złoto, czy właśnie bursztyn. I to też działa, no bo wybiera się 4 chyba spośród tych 6, bo to chyba było tylko 6, tak? Chyba tak, wybiera chyba się 4 spośród 6, nie jestem pewny, ale na pewno tak jest. I sobie realizujecie i to działa po prostu, nie? Proste, działa, także grę można polecić. No i tyle, nie? Słowo ode mnie. Słuchajcie, zbliżają się wybory prezydenckie, my z żoną jesteśmy zajebiście zaangażowani. Znaczy nie będziemy wam oczywiście kadzić, na kogo macie zagłosować, bo jakby nie jestem tu po to, ale zagłosujcie. Nie pozostawiajcie tak ważnego wyboru przypadkowi, żeby jakiś byle ktoś nami tutaj rządził na fotelu naszego prezydenta. No, dzięki wielkie i na razie.